252 dni trwała budowa nowoczesnej instalacji do kompostowania i innych budowli do przetwarzania odpadów pochodzenia biologicznego w Centrum Utylizacji Odpadów Gmin Łużyckich w Lubaniu. 13 czerwca oficjalnie ją otwarto i to z wielką pompą.
Inwestycja została zrealizowana, wszystko to, co zostało zaplanowane, wykonaliśmy, a więc nowoczesną kompostownię z tunelami, placami do kompostowania odpadów zmieszanych, selektywnie zbieranych, przepiękną do koloru niebieskiego instalację do paliwa RDF, całą infrastrukturę towarzyszącą, która jest niezbędna do funkcjonowania tej instalacji.
Prace, które trwały od października 2013 roku, tuż po podpisaniu aktu inauguracyjnego, przebiegły zgodnie z planem.
Inwestycja była realizowana w systemie zaprojektuj i wybuduj, czyli na bazie wytycznych zamawiającego opracowaliśmy projekt i później to zrealizowaliśmy. Bez poślizgów, wszystko przebiegło tak jak trzeba. Nie było żadnych problemów natury, czy formalnej, czy technicznej, a dzięki łaskawej aurze i dobrej współpracy z zamawiającym i jego służbami technicznymi, a z władzami tutaj lokalnymi. Także no, dzięki temu jest ten sukces.
Poszło, poszło, gorące, gorące brawa dla otwierających.
Budowa instalacji pochłonęła 28 milionów złotych. 14 gmin, które włączyły się w budowę tej nowoczesnej linii do przetwarzania odpadów, już nie musi martwić się o odpady na swoim terenie.
To było możliwe, zresztą niejednokrotnie podkreślałem, dzięki wspólnej inicjatywie 14 gmin, właściwie czterech powiatów, które zdecydowały się podpisać porozumienia międzygminne, włożyć pieniądze i wspólnie wybudować i dalej eksploatować tą nowoczesną instalację, która będzie służyć tak naprawdę dla obszaru około 150 tysięcy mieszkańców.
Najważniejszą rzeczą w tym całym projekcie jest porozumienie 14 podmiotów samorządowych, bo cała ustawa, w skrócie zwana śmieciową, miała skłaniać do współpracy, tak żeby budować instalacje regionalne. Lubań jest położony centralnie wobec pozostałych gmin, miejscowości, które przystąpiły do tego porozumienia, więc to jest dobry przykład, z którego należy czerpać i doświadczenie, i rozwiązania.
Na pewno święto samorządu miasta Lubań, które doprowadziło do finalizacji lubańskiego Ripoka, ale również święto każdego z samorządów, który podpisał z nami porozumienie, bo w tym momencie zamyka już jakby problem z odpadami na swoim terenie.
W uroczystym otwarciu nowoczesnej instalacji wzięło udział wielu zaproszonych gości. Podziękowano wszystkim tym, którzy mieli wpływ na sprawny przebieg inwestycji, aż do końcowego efektu.
Dzisiaj uroczyste otwarcie instalacji do kompostowania.
Teren, na którym ta instalacja powstała, zmienił się nie do poznania. Jeszcze kilka miesięcy temu tutaj było pole zarośnięte krzaczkami. Teraz mamy nowoczesną instalację, która spełnia wszystkie unijne wymogi, która będzie realizowała potrzeby 14 gmin.
1 lipca bieżącego roku rozpoczyna się pełen rozruch nowej instalacji.
Przyjmujemy około 400 tysięcy ton odpadów komunalnych. Zakładamy, że około 18 tysięcy, gdzieś około połowę to będą bioodpady, zarówno te selektywne, jak i z linii, oraz około 10 tysięcy ton paliwa alternatywnego RDF, które mamy podpisany list intencyjny z cementownią Górażdże, są przedstawiciele dzisiaj też będą i rusza produkcja, tak że tylko i wyłącznie około 20% odpadów będzie składowanych w kwaterze.
To ogromny sukces Lubańskiego Zakładu Gospodarowania Odpadami. Zakład dzięki rozbudowie i technologiom stosowanym przy powtórnym wykorzystywaniu i przetwarzaniu odpadów jest jednym z najnowocześniejszych tego typu zakładów w kraju.